Siema, Łukasz Arsenal z tej strony. Dzisiaj troszeczkę o tym moim 45. 45. Jak już widać, co nie jest żadną tajemnicą. Od dłuższego czasu, no, nie pamiętam w tym momencie ile dokładnie, ale nie wiem, z 2-2,5 miesiąca może działa tutaj lampka od Emiego. Na efekty nie trzeba było długo czekać, aczkolwiek zbiornik tak czy siak no jest w tym momencie prowadzony. No tak jak widać, jest cały czas bimbrownia, jest dwutlenek węgla dość mocno pędzony, są regularne dawki karbo, aczkolwiek no podłoże się tutaj przede wszystkim nie sprawdziło. No i to, co ma nie rosnąć, to nie rośnie, no to, co rośnie, to rośnie. Przede wszystkim Glossostigma od momentu zmiany oświetlenia ruszyła wreszcie, powoli się zagęszcza, no nawet nie tak powoli, myślę, że już za miesiąc może tutaj będzie pełny trawniczek. Jeśli chodzi o tył zbiornika, no to nie jest tak fajnie. Ciężko tam o wzrost jakichś większych roślin. Pogostemon erectus po lewej. To jest roślina, z którą głównie wiążę tutaj przyszłość w tym zbiorniku, aczkolwiek no ten zbiornik w takiej formie jak jest teraz, no dotrwa sobie gdzieś do czerwca może. Będzie miał wtedy prawie że rok. No i tak prawdopodobnie się ta aranżacja skończy. Aranżacja nie do końca, która się powiodła. Przede wszystkim źle dobrałem jednak te podłoże. Żałuję teraz z perspektywy czasu, że dałem tamten tę resztkę aqua substrate'u, którego i tak jest za mało, żwiru też jest mało. Przyszły zbiornik prawdopodobnie będzie na ziemi, choć tutaj mam małą zagadkę, bo kupiłem sobie już dość dawno z myślą o tym zbiorniku Redmura. Redmur dość duży, gdzieś mniej więcej na połowę tego zbiornika, jeśli nie więcej. I nie wiem, czy jest sens dawać ziemię. Jeśli już, to po prostu punktowo dam tą ziemię tam, gdzie mają być rośliny łodygowe. Tam mówię Pogostemon, prawdopodobnie Rotala wallichii. No i może coś, przynajmniej na początku, coś troszeczkę łatwiejszego, aby jakoś wystartować. No i chyba Glossostigma. Zobaczę, jak będzie się sprawowało Monte Carlo, ale raczej tutaj spróbuję z Glosią. I tak to mniej więcej będzie wyglądało. Tak jak mówię, lampka od Emiego sprawuje się tutaj świetnie.
40 cm na akwarium 50, także dość fajnie oświetla. Szczególnie, tak jak mówię, Glossostigma odżyła. Jeśli chodzi o krewetki Red Cherry, przepraszam, Red Really, no mnożą się, mnożą się, nie wiem w tym momencie, ile ich tu jest, ale myślę, że już kilkadziesiąt sztuk w tym zbiorniczku jest. Dokarmiam je co 2-3 dni. I w sumie tyle. Są tutaj 4 kardynałki złote, aczkolwiek w przyszłości raczej zamienię je na neony simulans, <clears throat> które podobają mi się, a no, w innych zbiornikach raczej nie mam gdzie ich dać. Także będą prawdopodobnie tutaj, no nawet nieprawdopodobnie, no będą tutaj już. No i w sumie tyle, tak mówię, zbiornik prowadzony troszeczkę tak na odwal się, tak mówię, no już leję te karbo, pilnuję bimbrowni, ale podmiany robię około co około 2 tygodnie, dolewam wodę tylko, filtra, kaskadówki prawie nie ruszam, bo nie ma co. No i tak to sobie funkcjonuje w tym momencie. No i zobaczymy, co z tym będzie. Na razie, tak mówię, zostanie to w tej formie, a w przyszłości będzie kompletna zmiana, ale to jeszcze nie teraz. Chcę jeszcze troszeczkę pooglądać sobie ten aranż, niby aranż, no i dać sobie też czas. Także tak mówię, tyle by było dzisiaj. Nie chciałbym się jakoś specjalnie rozgadywać, bo nie ma o czym. Będzie o 240, które będzie przechodziło dość solidną renowację. Natomiast ten zbiornik, taki medium, tak bym powiedział. Tu widzimy Red Really. No z 2-3 chodzą z jajeczkami już, także nową partię prawdopodobnie będziemy mieli niedługo. I w sumie tyle. Tak jak mówię, nie chcę się tutaj już rozgadywać, bo nie ma co o tym zbiorniku za bardzo. Przedstawiłem mniej więcej, jak to w przyszłości będzie wyglądało, jak wygląda to teraz. I tyle. Pozdro.